Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku będę odtwarzała ten pakiet, bo jest bardzo sklepowy. A na początek łapcie konkursik na coś z kolekcji. Jedynie co trzeba zrobić, zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmikiem, sprawdzić, czy subskrybujesz ten kanał i zostawić swój niczek, żebym mogła wręczyć ci prezent. A więc zaczynajmy. Może mi się też uda wbić level, bo tu brakuje mi dosyć nawet malutko, ale tego to nie wiem. Odbiorę tutaj te prezenty i zobaczymy, ile będzie mi brakować do następnego levela. I tutaj są takie oczy unikatowe, ale wam pokażę, że też je się da otworzyć, tylko że brwi będą już o innym kolorku. A dobra, to zaczynajmy. Hmm. Najpierw bym zaczęła chyba od... E, od czego tutaj zacząć? E, może od butów, bo je jest akurat najłatwiej chyba do otworzenia. I tutaj są w kozakach, tylko zapomniałam, która to była strona. To chyba były te. I jaki bym chciała kolor pakietu, gdybym go kupowała? Chociaż powinnam to zrobić na odwrót, bo powinnam wybrać te w tych kolorach, co jest ten pakiet. Ale jak zmienimy kolory, to tym lepiej powinno to wyglądać. A na początku zrobię tak, jak pokazuję, czyli różowe buty są takie, kurde, chyba coś w tym stylu. Tylko że one się jeszcze tutaj świecą, a świecących już nie uda mi się zrobić.
Więc zostawmy to tak. I tu jest taka sukienka. Nie, ma, nie wiem, a jak wejdę na to, to mi wyjdzie ze sklepu chyba. Tu jest taka sukienka i ona tutaj wygląda, jakby była dwuczęściowa. Nie, nie kupuję V I P. Mm. I od nowa. Szukamy sukienki w kratkę. Albo najpierw od topików w kratkę. Mm, topik. Gdzieś tutaj to widziałam taką bluzkę w kratkę. Gdzie ona powinna pasować? I to jest ta. No trochę inny tutaj masz kształt tego, ale na razie coś pokombinujemy. Eee, różowy pasek tu był chyba. Biały i... Oh my god, jak ja to zrobię? Albo na odwrót zrobiłam. Eee... O Boże, teraz to już w ogóle. Dobra, najpierw poszukam spódniczkę do tego i zaraz się będę z tym bawiła. Sukienka w kratkę. Mm, muszę pamiętać, że musi to być taka z takim tutaj. Albo czekajcie, mam pomysł, a najpierw zacznę od rajstopów, bo ona tutaj ma tako, takie coś w kratkę i muszę to poszukać w kratkę. Takie spodenki w kratkę. O, o tej właśnie mówię. One są tu białe. No i tutaj damy da-, białe i szukamy dalej sukienki w kratkę. Potem zaczniemy od włosów i zobaczymy. Tutaj jest w kratkę, ale nie pasuje to do tego. Nie, nie pasuje. No to szukamy dalej. Mm. Nie, nie ma w kratkę.
Chyba trochę zajmie to szukanie. Nie wiem, tu jest w kratkę, ale to nie będzie do tego pasować, bo... O, patrzcie, tu... Jezu, co mi się stało? O. To. Dam różowe, a to mi się zrobiło tak.
Wherever love goes, there is also misery.
Dobra, mniejsza.
It's no mystery. And you and I, we got history, yeah.
No, co jest?
Wherever love flows, there is also tragedy.
Czemu mi się to robi na inny kolor?
When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah.
Dobra. Jak nie znajdę innej w kratkę, to pozostaniemy na tej. Tutaj widzę w kratkę.
All the pain.
Mhm.
I'm sorry for
I... Nie, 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 nie. E,
Say, hey, I'm sorry.
chciałam to zrobić różowo, a to zrobię jednak tak.
I'm sorry for
Tak.
Go look in the mirror, say,
Mm, no tak w miarę. Tak w miarę trochę to jest. Bo zapomniałam, że muszę patrzeć, czy jestem V I P-em. Bo zapomniałam, że tutaj V I P-a już nie mam. Tutaj widzę takie te, ale to się błyszczy, a tamta się nie błyszczy. A tu jest w kratkę.
my love, it grows with the memories
Aha, tu jest cała czarna.
And you and I, we got history, yeah.
A że ja zapomniałam, że tutaj nie mam tego V I P-a już. Ach.
Do you say my name? Oh, you say her name, yeah.
Czy znajdzie się jeszcze jakaś sukienka w kratkę oprócz tej?
Like a symphony. And you and I, we got history, yeah.
Zaraz, zaraz dojdę do samego końca, a tutaj nie mam dalej sukienki w kratkę.
Also tragedy when we're in too deep. And you and I, we got history, yeah.
Mm. Wiecie co, chyba pozostaniemy na tej, dlatego że tej innej w, w kratkę nie widzę.
Dobra, pozostaniemy na tym. Muszę to wyrzucić, bo nie jestem V I P-em, żeby to kupić. I teraz włosy. Gdzie to mogę chyba w wyplecionych szukać? Oh my god. Mam nadzieję, że to znajdę. Na początku myślałam, że to będą te. Dlatego, że one są w kitkę, ale coś mi tutaj nie pasuje, więc nie wiem, czy je wezmę. Bo to tak niby pasuje, ale one są bardziej krótsze. Tutaj bardziej chyba w krótkich już nie ma i tutaj zapomniałam, że tu jest jeszcze grzywka, a ta grzywka chyba też jest dla V I P. Więc chyba pozostanę na tej. Bo gdzie ja tutaj jeszcze widziałam? Był jakiś motyw, gdzie były tutaj takie małe kitki. Nie pamiętam, w którym to już było. Hmm. No będzie trochę trudniej to znaleźć. Nie pamiętam, z jakiego motywu widziałam te włosy. Nie wiem, czy one nie były tutaj. Hmm. No tutaj też raczej nie będzie. No, poszukam jeszcze chwilę, ale jak ich nie znajdę, to pozostaniemy po prostu na tych. Chociaż one są trochę długie, więc i... E, I co tutaj jest? No nie widzę tych włosów zbytnio, bo nie powiem, że te, bo to w ogóle nie są coś jakby podobne do tego pakietu.
O, o tych mówiłam. I tak jak myślałam, właśnie są dla V I P. Gdyby na przykład bym zrobiła to na fioletowo. Na fioletowo. Boże, język mi się plącze. Ja bym zrobiła to tak, to po prostu wyglądam jak włosy z tego pakietu, a że nie jestem V I P-em, to ich nie kupię. No, trudno, muszę poszukać tamte, w których byliśmy. I będę szukała grzywki, tylko nie wiem, czy tą grzywkę tutaj znajdę, czy ona była gdzieś tu, czy ona była w innych. Tam to była za długo, ja szukam takiej krótkiej. Ona chyba była albo za diamenty, albo... Albo za kasę, kurczę, no to będę szukać. Mm, czyli to będzie gdzieś tu. A, ta grzywka jest nie... A, bije oczy. Tu jest grzywka, ale dla V I P-ów. No ta grzywka niby by mogła być, ale nie za bardzo, bo tutaj jest takie uplecione. Ale jak nie znajdę tamtej, to pozostaniemy na tej. Nagrywam trzynaście minut i mogę znaleźć grzywki. Chwila, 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 bo tutaj jeszcze takie coś było. Aj. Mm, nie widzę tej grzywki. Nie pamiętam, na której ona w stronie była. To jest chyba najwyższa. O, tutaj jest. I czy będzie pasować? I za diamenty akurat mam dwadzieścia.
No, nie wiem, która grzewka już była lepsza, ta czy tamta. Ale pozostaniemy na tej i bez tego tak się prezentuje ten pakiet. Wiem, nie jest w ogóle podobny do, do tego <laughs> pakietu chyba. Ale się starałam jak mogłam, żeby, żeby wyszło, a widzicie, jak to jest. O, udało mi się. A teraz zobaczę. Tak. No powiedzmy, że nie wiem, czy to zostawić w takich kolorach, czy zmienić na jeszcze inny. Eee, w ten, czy w inny. Nie, kochani, zrobię to tak, że zostawię w tych kolorach, bo przecież odcinek na tym polega, że odtwarzam po prostu ten pakiet i musi być w tych samych kolorach. A Jezu, no. I teraz oczy. Tylko się boję, że tamte oczy są unikatowe i ich nie będę mogła kupić. Nie są unikatowe. I dokładnie mówiłam o tych. Wiem, na początku pomyślicie, że one w ogóle nie są do siebie podobne, ale jak się tutaj je zrobię na czarno. Ej. I się da makijaż, powiedzmy, ten. Tylko że tutaj nasz ten pasek, no, będzie czarny, a e, gdzieś tutaj, tak? Może dlatego, że dziwnie mi się to wybiera, bo jest tu Dlatego, że ja tutaj mam mm, skórę szarą. Ale coś mniej więcej takiego mi chodziło. I kupujemy. I tutaj rzęsy ma takie, takie, takie malutkie. I gdzieś tutaj były doczepione rzęsy w szafie, gdzieś je mam tutaj. Zaraz poszukam, tylko zdejmę to, to tutaj, co mam na sobie. I szukam tych rzęs. Chyba że mi się zlagowało i nie znajdę. Spróbuję to tak. Tak. I teraz mi się załadowało i tu są takie rzęsy. Tak. Powiedzmy, że to mogą być te, bo są podobne. I tak się prezentuje pakiet, który otworzyłam. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo się starałam. Ponad trzynaście minut szukałam, żeby to do siebie wszystko pasowało. Zostawię tutaj te kabaretki i zapisujemy po prostu łyczek. I w taki sposób właśnie, nie wydając z pieniędzy, możecie stworzyć ten pakiet lub możecie po prostu kupić ode mnie, możecie polubić mój look. Co tutaj napisałam źle? Ma być Klaudia M S P, nie jeden, dwa, trzy. Aha, jeszcze J, bo zapomniałam tutaj zrobić. Ja nie wiem, gdzie dzisiaj mam głowę. I teraz pytanie, czy mi się uda wbić level. Bo ile mi tutaj brakuje?
No dlaczego mi tutaj na to wchodzi? Może jak tutaj otworzę... Chociaż pewnie tak mi się nie uda wbić levelu. Szybciej by było, jakbym włączyła boostera albo coś. No, nadal mi tutaj brakuje. Jak tutaj szybko wbić level? Mm. Widzicie, jak szybko wbić level? Że jak tutaj się od odpowiem na te quizy albo coś. No jak na razie idzie, okej. Aha, a za szybko powiedziałam, że jest okej. Znowu źle. No to jest dziwne, że według... Która według ciebie bardziej popularna? Ja na przykład powiem, że to, a oni powiedzą, że to. No to, to, to w ogóle nie jest opłacalne, no. Chyba mi się nie uda. Już mi tutaj odjęło. Co ja mam zrobić? Że jakbym komuś dała pozdro, tylko że wtedy zmarnuję diamenty piętnaście i zostanie mi mało. Co tu zrobić? Bym ja musiała od kogoś dostać pozdro, żeby wbić level.
No tutaj od kogoś dostałam pozdro, ale wątpię, żeby mi się to wbiło. Zobaczmy, czy mi się wbije. Nie, nadal mi brakuje. Jak nie w tym odcinku, to może w następnym mi się uda wbić level, ale to się okaże pewnie. I dalej mi brakuje. Uda mi się teraz wbić level? Tak, udało mi się wbić level, ale nagrody już mi nie pokazało. Dlaczego ja to mam zlagowane M S P? No dobra, to no, i tak zawsze nagrody są jakieś pewnie takie nudne. Więc w, w tym odcinku to było na tyle. Jak się wam podoba otworzę na, na ten pakiecik, zostawcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie, żeby podać mi swój niczek w komentarzu, żebym mogła wręczyć ci prezent. Bo pod ostatnim filmikiem mi nikt nie dał swojego niku, żebym mogła wręczyć coś z kolekcji, a dałam losowanie na buty G O. Więc czekam na niczki. Do zobaczenia. Pa, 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 pa.